Sebek w trzecim odcinku z serii Odwrócone Marzenia. Miał, miał być dzisiaj, to jest dzisiaj, a wcześniej była jeszcze tylko gra z kolegą. No tak, Liga dziesiąta, cztery punkty na naszym koncie, jeden remis, jedna wygrana. A my teraz zabieram się do meczu, czyli losowania w szczególności. Oczywiście Liga dziesiąta jest na początkującym, a więc losuję teraz drużynę. Zagramy sobie F C Thun. Boję się tego składu, chociaż zawsze wszystko jest możliwe. Ale teraz drużyna przeciwna. I zagramy z Meksykiem, a więc mamy ostro troszkę przerąbane. Zobaczymy, jak to będzie. Yy, tutaj tylko jeszcze szybkie ustawienia, czyli na um, nowicjuszu. I zarządzanie zespołem, zamieniamy ten skład. Jak on to wygląda? O, tyk, tyk, z bramkarzem, pyk. I tutaj obrońcę musimy wziąć stąd, a więc weźmiemy tutaj Burkiego i tyk, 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 tyk i tyk, tyk. Tylko sprawdzić wszyscy, no tak, wszyscy obrońcy na pomocnikach i napastnikach. Dobra, to wszystko jest. I zaraz lecimy z meczem. Mam nadzieję, że ten mecz <laughs> chcąc nie chcąc wygramy. Bo to jest przecież nowicjusz. O, nawet ładny wolny. No, dobra. Jeszcze szybko poprawa kamery. Dobra. Te wyjścia. Ale dobra, jedziemy z meczem. To jest przecież najważniejsze teraz. O, bramkarz nie ma złotu. Chociaż ty! Ja! Bramkarz dobry jest na napad. Ja zapomniałem, to jest początkujący. Teraz te kontry, ja muszę na nie uważać. Bo jeśli mam pomocników... A, dobra. Jeśli mam pomocników na obronie, no to troszkę będzie ciężej. O, jest spalony. Dobra, nawet po to nie biegnij. Dawaj, dawaj. Dobrze. Jedziemy. Bramkarz? Nie, to nie bramkarz, to jest jakiś burki. Jakiś locen, coś tam. A jak on? Fliver. Ale burki myślałem, że na bramkarz. Ładna, ładna akcja, szkoda, że obrona oczoły. Dobra, próbujemy wrzutu.
Ach. Słaba ta centra. Ja się idziemy szybko. Ładnie bramkarz. W lewe. W lewe. Bo tak. Lion jakiś. Ale w lewe dobrze walczy w tej defensywie. Brawo. I Burki. Dobrze gra. A jest obrońcą. Aj, Bilger, mogła być szansa do uderzenia, ale Rojas odda piłkę przeciwnikom. Bilger i Flawę. O Jezu. Chicharito. Herrera. Vela. Chicharito. Już lider Awards. Nie zabijajcie mnie za to, że źle czytam to nazwisko, ale jednak ciężko. O! Flawę! Aj, aj, aj. Bus. Beus. O, tak by nazywał się nasz napastnik. Aj. Dobrze. Ferreira. Jest gol! Fly... Fajwre. Fajwry. A więc pierwszy... O, on ma nawet taki fajny kapelusz. Jak Petr Czech. Ale to jest pierwszy chyba ten gol w tej serii strzelony przez bramkarza. Na napadzie oczywiście. Ja sprawdzałem tą jakość filmu, to jest trzysta sześćdziesiąt pikseli, ale z tego co widzę tam, udało mi się zaobserwować, jakoś i tak jest ładna, idzie się rozczytać, a nie z tego co ostatnio było. Idzie się rozczytać, a więc nie bójcie się oglądać tego, dajcie suba pomimo tej słabej jakości, bo jednak mój wkład w, tem, w te nagrywanie na YouTube jest duży, bo staram się wkładać jak najwięcej siły, energii. O Jezu, burki. Widzicie, angaż-, angażuję się z innymi do nagrywania w tej serii, więc naprawdę nie bójcie się zostawić łapkę w górę, bo przecież to, przecież to wam nic chyba nie robi, żebym tak, takim, takim malutkim sebek, sepkiem, sepkiem był tam. Chicharito, dobrze, Rojas. Chyba tak. Powinno się czytać. Dobrze, Flawa. Rozegrajmy to. Dobre. Ała, ała. Jest bramkarz? Ej, Mar Marquez. Marquez. Dobra piła, ale na spalony był. Carlos Vela. Swoją drogą bardzo dobry piłkarz. Rayman.
Rojas. Burki. Burki, gol. Druga bramka, ale no naprawdę, no, no fajnie jest, no. F C Thun. Ładnie ich tu porobiłem, chociaż to jest początkujący, ale tutaj lobikiem się zabawiłem. dwa zero. Jedziemy dalej. O, Giovanni dos Santos za Carlosa Velez. Się nie dziwię, bo Carlos nie miał w ogóle piłki. Ale kolejny napastnik, czyli, czyli czego mogę się spodziewać? Właśnie czegoś takiego. Dobrze, Ferreira. Dobrze. A, Ferreira. Dobre. Porobił ich. Gol. trzy do zera. Wisner. Weis. Wisser. Wisser. <laughs> Wisner lepiej mu pasuje. Wisser. Nie wiem, jak się to czyta, no nie jestem specjalistą. O, błąd naszego napastnika na bramce. I to jest ten Whitwer. To jest Whitwer. Whitwer, aj, przegrywa. Ale ogólnie Maza. Dobrze, Maza popełnił błąd. Ależ podał fatalnie. Chociaż teraz bramkarz też błąd popełnia. Bo nasze podanie to czterdzieści osiem procent. Ja się nie dziwię, jak ja wykopuję tą piłkę, jak tylko się da. Więc nie widzicie u mnie ładnych podań, ale jak już jest ładne podanie, to bynajmniej jest bramka. Eee, nasza piłka. Uderzymy! Oj, ja. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Dobrze, błędy robię, ale się nie dziwię, to jest początkujący. O ja, ja też błędy robię. Hu! Nasz napastnik świetnie broni.
siedemdziesiąta minuta. Dobrze, Ferreira. W lewe. Dawaj. Dobrze, podaj mi. Burki, pięknie. Dobra, autostrada. A cztery. Podanie. Burki na pustą bramkę! Gol! Nie wiem, co tam się wydarzyło, ale ktoś tam nieźle wjechał. I, las, i piłkę miał Burki na pustą bramkę, można powiedzieć. Śmiesznie uderzył. Zobaczmy tu. Tutaj Ochoa popełnił błąd. I co świetnie wykorzystał zawodnik. No zawodnik to świetnie wykorzystał. Zawodnik o nazwisku Burki. A więc znowu sobie ładnie mi się gra tym Burki, naprawdę. Mimo że to jest obrońca, ale dobre ma tempo i nawet troszkę lepszą zwinność. Ale miałem autostradę A cztery, a więc ja się nie dziwię. O nie, Herrera. Dobrze. Patrzcie te skills. I lecimy po złoto. Coś mi wyjdzie? Wow, dobra piła. Dobrze, do, dobrze zostawiłeś? Rojas, Rojas. Aj. I próba! Aj, aj, aj. Obok bramki. I trzecia zmiana. Dawaj. No i teraz jedziemy. cztery do zera, a więc taki mecz lu-, luźny. Oddopnął mojego bramkarza. I Guardado. Rozprowadziłem tą kontrę. Ale Giovanni nie dał rady. Z, z przeludnieniem. Poturlał sobie piłkę. I Burki. A ta piłka nie doszła. Szkoda. Wrzutka. I nasz bramkarz do główki wyskoczył. Dobrze, jedziemy. Gdzie ty, ziomuś? Bramkarz? O ja, widać, że było, <laughs> że to bramkarz. osiemdziesiąta dziewiąta minuta i nic nie wskazuje na to, żeby ten mecz zakończył się innym wynikiem niż cztery do zera, choć może być tylko wyższy on. Choć wątpię, a chociaż ostatnią akcję wykorzystają. Burki. No zasłużył dzisiaj. Aj, złe podanie. Choć tam bramkarz cały czas nam tak blokuje im podania, ale jest zwycięstwo. Już tam tutaj nas, nam pisze i co nam daje? Tutaj mamy cztery punkty. Zaraz będziemy mieli siedem punktów.
siedem. I jedziemy teraz, zapisujemy to. I f, c, tychy, u, ny. Zapisałem to z drukowanej litery, dziękuję. Kontra Meksyk. Też to z drukowanej. I wynik końcowy to cztery do zera. A więc jest na razie fajny, lidze dziesiątej, tak to się prezentuje. Tutaj tak brzydko nawet napisałem, przepraszam was za to, tutaj F C Thun cztery do zera, liga tutaj już prawie się zapełniło do awansu, ale my walczymy o mistrzostwo. Yy, no to co, żegnam was Sebek Sebek, no a super, jej gratuluję za statystyki, bo cztery, trzy strzały celne, cztery bramki, ale super. Żegnam was Sebek Sebek, mam nadzieję, że ta seria wam się spodoba. Nara.